Czy wierzysz własnym oczom? Zróbmy mały test. Rozejrzyj się teraz po swoim pokoju. Wszystko wygląda normalnie, prawda? Ściany wydają się proste, a kolory są wyraźne. Ale co, jeśli powiem ci, że twój mózg właśnie w tej chwili domalowuje obraz, bo twoje oczy nie widzą wszystkiego? Witaj w kolejnym odcinku Wolnych Umysłów. Dziś zajmiemy się najpotężniejszym superkomputerem we wszechświecie, tym, który masz między uszami. I udowodnimy, że ten komputer ma swoje własne błędy i glicze, zupełnie jak gra wideo. Zacznijmy od eksperymentu znikającego palca. Wiesz, że każdy człowiek ma w oku dosłownie dziurę? Nazywamy to plamką ślepą. To miejsce wewnątrz oka, gdzie nerw wzrokowy, czyli taki nasz wewnętrzny kabel, łączy się z siatkówką, czyli kamerą. I w tym miejscu nie ma żadnych czujników obrazu. Zrób to teraz razem ze mną. Zasłoń lewe oko dłonią. Wyciągnij prawą rękę prosto przed siebie i wystaw kciuk do góry. Teraz patrz cały czas na coś, co jest po lewej stronie twojego kciuka, na przykład na klamkę w drzwiach. Ale kciuk trzymaj w zasięgu wzroku. Powoli przesuwaj kciuk w prawo, nie odrywając wzroku od tego punktu po lewej. W pewnym momencie czubek twojego palca zniknie. Po prostu rozpłynie się w powietrzu. Dlaczego? Bo obraz trafił akurat w tę dziurę w twoim oku. A twój mózg? On kłamie. Zamiast pokazać ci czarną plamę, wkleja w to miejsce tło, na przykład ścianę albo dywan, żebyś się nie martwił. To się nazywa retusz mózgu. Przejdźmy do drugiego eksperymentu. Kolory, których nie ma. W naszych oczach mamy małe komórki, czopki, które odpowiadają za widzenie kolorów czerwonego, zielonego i niebieskiego. One też się męczą, zupełnie jak ty, kiedy robisz pajacyki. Wyobraź sobie, że wpatrujesz się w czerwoną kropkę przez jakieś trzydzieści sekund. Komórki odpowiedzialne za czerwony kolor krzyczą do mózgu czerwony, czerwony, aż w końcu opadają z sił. Kiedy nagle przeniesiesz wzrok na białą ścianę, te zmęczone czerwone komórki milczą. Za to zielone i niebieskie są wypoczęte i działają normalnie. Jaki jest efekt? Na ścianie widzisz kropkę w kolorze cyjanowym, czyli niebiesko-zielonym, chociaż wcale jej tam nie ma. Twój mózg pokazuje ci ducha koloru. Na koniec zastanówmy się, dlaczego księżyc czasem wydaje się wielki. Zauważyłeś, że kiedy księżyc jest nisko nad horyzontem, wygląda na ogromny, a gdy jest wysoko na niebie, wydaje się mały jak groszek? To też jest kłamstwo naszego mózgu. Księżyc jest zawsze taki sam, ale kiedy jest nisko, twój mózg porównuje go do domów, drzew i innych obiektów na Ziemi, myśląc: o, księżyc jest większy niż ten dom.
Kiedy jest wysoko na pustym niebie, mózg nie ma go do czego porównać, więc stwierdza, pewnie jest mały. To kolejny dowód na to, że nie widzimy świata takim, jaki jest. Widzimy go takim, jaki wydaje się naszemu mózgowi. Po co o tym wszystkim mówimy? Żebyś wiedział, że twoje zmysły